Witam Was w Miejskim Domu Kultury Mińsko-Mazowieckim. Jestem Irina Kupriianova i dzisiaj mamy lekcję z techniki tańca jazzowego. Zacznijmy sobie od roll down, roll up, czyli ustawiamy stopy na szerokości Waszych bioder równolegle. Rozluźniamy ręce i rolujemy w dół. Od czubka głowy, kręg po kręgu schodzi w dół. Na osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy szyję, ciężka głowa. I do góry jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rozluźniamy się. Osiem i góra. Raz, kręg po kręgu. Dwa, trzy, od ogonowi kostki. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze raz zróbmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i teraz na cztery poproszę. I raz, dwa, trzy, troszkę szybciej, cztery, i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jeden raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. I teraz na dwa i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, szyja. Cztery punkty mamy. I wracamy w drugą stronę. Super. I teraz do boku, do boku. Izolacja. Bok, bok. Może, można już ustawić sobie nogi szerzej. I przód. Dwa, trzy maksymalnie. Barki w dół. Raz, jedziemy kółeczko. Łączymy tych cztery punkty. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Super, barki. Przód, dwa, trzy, cztery i do tyłu. Raz, dwa rundy. Tak, i teraz do tyłu zaczynamy. Trzy, cztery i do przodu. Rąd. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz do tyłu. Dwa. I raz, dwa, trzy, cztery. I przód, i przód. Biodra. Pasę, pasę. Tak, jazzowe zamknięte, otwarte. Raz i dwa. Otwieramy biodro. Biodra w miejscu. Raz i dwa. Jeszcze. Ostatni raz.
Ok, ustawiamy sobie do drugiej pozycji nóg, stopy i idziemy. Plie, plie, taka sprężynka, plie i na cztery prostujemy kolankę. I znowu raz, dwa, pierwsza, en dehors, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Przyspieszamy. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Napinamy pośladki. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni raz. Trzy, cztery. Idziemy do stóp, pół palec, góra, dwa battement tendu do przodu. Mamy pierwszą jazzową, równoległą. Raz. Tak battement tendu, jak robimy do przodu, to idzie. Bokiem pokażę, tak? Idzie stopa. Tak? Najpierw odrywamy piętę, później śródstopie i później palec. I tak samo nóżka wraca do tyłu. To jeszcze raz zacznijmy sobie od początku. Mamy raz, mamy dwa, mamy dwa battement tendu, cztery. I druga noga raz, dwa i trzy, cztery. Proste kolana, raz, góra, trzy, cztery i raz. Tutaj zabieramy nóżkę, takie wrażenie powinno być jak coś gorące, tak? Gorąca podłoga. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Ostatni raz. Dwa, trzy. Proste, oporne i raz, dwa, wciągnięty brzuch, trzy, cztery. Teraz sobie zrobimy jedno ćwiczenie z techniki Matta Mattoxa. Pierwsza pozycja, en dehors, czyli pierwsza baletowa. Tak, ręce przygotowawcze. Idziemy demi plie, kolana w kierunku palców. Demi plie dwa razy. Na trzeci raz demi plie trzymamy. Skręt, lekki skręt w prawo. Ręce idą, prostujemy kolana i ręce idą w dół. I w drugą stronę to, stronę to samo. Dwa i mamy na trzy skręt i cztery. Jedziemy raz i dwa i trzy i cztery. Długie, ładne ręce i raz i dwa i trzy, cztery. Jak robimy plie, tak, to czujemy. Takie wrażenie powinno być, że wasze nogi ktoś trzyma, tak? Opór, zawsze robimy opór. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, proste plecy, cztery. Ostatni raz. Dwa, trzy, cztery, ładne ręce, oddychają ręce też. Dwa, trzy, cztery. Dobra, i teraz sobie zrobimy koordynację od razu. Zacznijmy sobie od rąk. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tak, wszystkie jazzowe pozycje. Pierwsza krótka, Trzecia, długa, druga długa. I mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Przyspieszamy. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ok, i łączymy to z nogami, czyli zrobimy Batman tędziu dwa razy krzyżem, dwa razy przód, dwa razy bok i dwa razy tył i dwa razy bok. Spróbujemy. I raz, na razie wolno, dwa, raz, dwa, raz, dwa, prosta oporna, raz, dwa, druga noga, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nie jest takie proste. Raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa i raz, dwa. I przyspieszamy. Raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i. Bardzo dobrze. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Stopę. Pierwsza pozycja jazzowa i idziemy do góry z rękoma. Raz, dwa, lewej, trzy, cztery i teraz mamy raz, dwa na zmianę, trzy, cztery nogi. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, dwa, trzy, cztery, i raz, dwa. Jedno kolano ugięte, drugie mocne, proste. Trzy, cztery, ostatni raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie, teraz bardzo szeroko, szeroka pozycja. Idziemy pochylenie do boku, sufit, bok i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Długie ręce, dwa, trzy, napięty brzuch, proste plecy. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. I następny mamy raz, bardziej się pochylamy do tyłu, po skosie, po skosie przód i wracamy. Druga strona. Raz, bardziej po skosie, przód po skosie i wracamy z rękoma. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa maksymalnie, trzy, cztery. Jeszcze raz, raz, do tyłu, przód. Wracamy. Ostatni raz. I skos, przód, i trzy, cztery.
Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Nogi będą szły do drugiej pozycji en dehors, bardzo szeroka, ręce też do drugiej. I takie wrażenie, że dłonie jadą po ścianie. Dalej tabletop i rolujemy do góry i na koniec battement tendu. I znowu mamy raz, dwa, trzy, battement tendu, cztery. I raz, proste plecy, proste kolana, trzy, cztery. I raz, dwa, długa szyja, wzrok w dół, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. Jeszcze raz i raz. Można jeszcze niżej zejść. Dwa, trzy, roll up, cztery, ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz połączymy sobie, czyli grand plie, dalej dwa rundy głową i mamy swing. I to samo w drugą stronę. Mamy raz, plie, głowa, swing. I troszkę szybciej. Mamy raz i dwa i trzy i cztery. Ręce. I raz, i dwa, i trzy, i ręce. Swing. Po ścianie. Dwa rundy. Swing. Ostatni raz. I raz głowa. Raz, dwa, swing, cztery. I teraz skoki. Rozluźniamy ręce. Niskie skoki. Pierwsza. Druga. Rozluźnione ręce. Wdech. Wydech. Mhm. Jeszcze raz wdech. I wydech. Teraz zrobimy sobie kombinację. Najpierw wolno. Pierwsza pozycja en dehors. Ręce idą do boku. Grand plie. Tabletop. Rolujemy do góry. I teraz mamy szósta pozycja nóg jazzowa. Raz i dwa. Wychylamy się mocno, mocno do tyłu. Mocne, niskie, głębokie grand plie. I mamy contraction, contraction. I od początku. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, roll up. Pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz do tyłu. Raz, dwa, jak do mostku. Grand plie, trzy, cztery i szybkie. Contraction, release, contraction, release. Battement tendu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz od drugiej ręki i nogi. Siedem, osiem, do tyłu. Raz, dwa, Głębokie plie. Trzy, cztery i pięć, sześć, siedem. Battement tendu. Jeszcze raz tą samą stronę, troszkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Contraction. Pięć, sześć, siedem, osiem. I następne teraz ćwiczenia sobie połączymy też z battement tendu i flex. Ręce druga, nóżka idzie do przodu. Flex, ręce do pierwszej. Prostujemy i trzymamy. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Do czterech policzę. Battement tendu. Pierwsza pozycja. I znowu bok. Raz. Hop. Trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymamy równo biodra. Do tyłu. I flex. Mhm. Tak. I trzymamy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery. I battement tendu. Przód. Flex. Trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I druga noga. Przód. Flex. Prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nogę można jak najwyżej. I do boku raz. Flex. I raz, dwa, trzy, cztery. Battement tendu. Tył. Flex. Kolanko do góry. Prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Battement tendu. Ostatni raz. Raz. Flex. I raz, dwa, trzy, cztery. I rozluźniamy się. Wdech i wydech. Mhm. I następne ćwiczenie. Mamy do boku raz, wypad. Dwa, trzy, cztery. Ręce. Teraz niżej, niżej. Trzymamy, idzie ręka do tyłu. Otwieramy się. I znowu to samo. Raz i dwa i trzy. Stopę na zewnątrz. Cztery. Trzymamy. Pierwsza rąk. Ręka. Raz i dwa. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. Pierwsza niżej, z tyłu kolano proste, z przodu kolano nad stopą. Ręka raz, otwieramy się. Dwa. I znowu w tą samą stronę. Zaczynamy. Dwa, trzy, cztery. Pierwsza ręka. Hop. I teraz przechodzimy do rozciągania i do brzuszków. Ustawiamy sobie bardzo, bardzo szeroko stopy. Stopy en dehors. Tak, i pochylamy się do przodu na nogę, proste plecy, głęboki wydech. Teraz uginamy tą drugą nogę. Czujemy tutaj wewnętrzne udo. Tak, głębokie, bardzo głębokie plie.
Pośladki idą do tyłu, maksymalnie, maksymalnie. Kolana w kierunku palców. I przechodzimy do drugiej nogi. Głęboki wydech, proste kolana. Rozluźniamy się. Tak. Teraz znowu uginamy. Ok, znowu plié. Możecie sobie pomóc rękoma. Tak, jeszcze raz kładziemy się na jedną nogę. Uginamy tą drugą. Czujemy wewnętrzne udo. Znowu głębokie plié. Czujemy też wewnętrzne uda. Tak, druga noga. I dopiero teraz uginamy. Proste plecy, oddychamy. I jeszcze raz plié. Zatrzymujemy. Dobrze. Teraz na wyprostowanych rękach mamy kolano z przodu nad piętą, z tyłu kolano jest proste, proste plecy. Rozluźniamy nogi, głęboki wydech i staramy się zejść niżej. Dobra, podnosimy się do góry. Mhm. Przechodzimy teraz sobie na łokciach. Proste kolano z tyłu. Super. Ustawiamy kolanko i rozciągamy czworogłowy. Możemy pomóc sobie ręką. Czujemy mięśnie z przodu, tak? Druga ręka. Super. I teraz twist. I rozkręcamy się. Biodra do przodu, nóżki tam. Super. Teraz przód. Czujemy wewnętrzne udo. Zewnętrzne. Bardzo dobrze. I wszystko to samo, tylko druga noga. Głęboki wydech, proste kolano. Z przodu cała stopa i kolano nad piętą.
Tak, prostujemy. Nie jest łatwa pozycja, ale damy radę. Ok, przechodzimy teraz sobie na łokcie. Proste kolano z tyłu. I przechodzimy sobie teraz na kolano. Czworogłowy rozciągamy. Oddychamy. Druga ręka. Bardzo dobrze. I twist. Rozkręcamy się do mnie. I przód. Pochylenie do przodu. Dobra. I teraz przejdziemy sobie jeszcze do jednego ćwiczenia. Szeroko, szeroko, bardzo, bardzo szeroko ustawiamy nogi. I idziemy. Jedna nóżka, druga nóżka. Bardzo nisko jesteśmy, jak najniżej. Jeszcze. Dobra, i sprężynka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Kąt prosty z przodu i z tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Świetnie. Przechodzimy teraz sobie do brzuszków. Kolana ugięte. Ręce idą do trzeciej pozycji i będziemy robić to, te brzuszki na dwa. Czyli mamy góra i jak najwyżej. Tak? Raz, dwa. Raz, dwa i raz, dwa. Napięty brzuch i góra, wydech. Jedziemy. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, ręce trzymamy. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz kontynuujemy. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Ręce za głową, w zamek, otwarte łokcie. Idziemy do góry, patrzymy na sufit, unosimy łopatki do góry. Dwa, trzy, napięty brzuch, cztery, góra, wydech, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kładziemy się na brzuch. Łokcie pod barkami. Wyciągamy się do góry, patrzymy na sufit. Barki w dół. I wracamy jeszcze raz do brzuszków, ale zrobimy już trochę inne. Mamy ugięte kolana. Idą kolanko do boku. Ręka jedna tutaj na e, udzie, tak, i druga idzie za głowę. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, góra, wydech, sześć, siedem, osiem. Nogi do siebie, wydech. I jeszcze raz, ale już druga strona. Jedziemy. Prawa ręka za głowę. Tutaj rękę mamy przy, przyklejoną do uda. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze troszeczkę, siedem, osiem. Bardzo dobrze. Kolana do siebie. Ok, kładziemy się teraz na brzuch i wyciągamy się maksymalnie, maksymalnie do góry. Barki w dół. Miednica na macie czy na podłodze. Bardzo dobrze. Łapiemy się teraz za stopy i wyciągamy i nogi, i korpus do góry. Tak, jeszcze raz. Wdech, wydech i góra. Super. Child pose. Proste plecy. Wydech. I rolujemy na cztery do góry. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo dziękuję Wam za zajęcie. Do zobaczenia.